W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, czy mogę wyruszyć z Tobą na Golgotę? Czy mogę Ci potowarzyszyć? Nie wiem jeszcze, co będzie się działo, ale chcę być blisko Ciebie. Chcę widzieć Twoją miłość wobec mnie. Stacja pierwsza. Pan Jezus skazany na śmierć. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Cześć przez krzyż. Dziękuję Ci, Panie Jezu, że narodziłeś się po to, by zostać skazany na śmierć. Wiem, że to ja powinienem usłyszeć taki wyrok, a nie Ty. Ale Ty tak umiłowałeś świat i tak mnie umiłowałeś, że stałeś się człowiekiem, by przyjąć ten wyrok Piłata. Dziękuję Ci, Jezu.
Drogie dziecko, gdy stałem przed Piłatem i słuchałem krzyku tłumu, choć na zewnątrz panował chaos, ja w sercu czułem i wiedziałem, czego pragnę, a pragnę, byś ty mógł żyć. Dlatego przyjąłem niesprawiedliwy wyrok.
Któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja druga. Jezus bierze krzyż na swoje ramiona. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Dla... Jezu, dlaczego ten krzyż musi być taki ciężki? Drzazgi wbijają się w twoje dłonie. Tak bardzo chciałbym ci pomóc, ale nie mam tyle sił, by unieść tak wielkie belki.
Kiedy brałem krzyż na ramiona, myślałem o tobie i przypominanie sobie obrazu twojej twarzy dodało mi sił. Tak bardzo cię kocham i tak bardzo pragnę, byś nigdy w to nie wątpił.
Któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja trzecia. Jezus po raz pierwszy upada pod krzyżem. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Jezu, tak bardzo chciałbym podbiec, by pomóc Ci wstać, ale żołnierze nie pozwalają zbliżyć się do Ciebie. Ale Ty nie leżysz, Ty powstajesz. A ile razy ja poddaję się już przy pierwszym niepowodzeniu.
Tak, droga była bardzo wyboista. Potknąłem się o kamień i upadłem. Wstałem, by dać ci przykład, że każdy może się potknąć, każdy może upaść, ale nigdy nie pozostawaj w tym miejscu. Znajdź siłę we mnie i wstań.
Któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Jezu Chryste,
Stacja czwarta. Jezus spotyka swoją matkę. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
żeś przez krzyż i mękę.
Przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
W drodze na Golgotę spotkałeś, Jezu, swoją mamę. Maryja stała zapłakana wśród tłumu, który krzyczał w twoją stronę ze słowa. Ona nie będzie mówiła nic, po prostu otulała ciebie swoim spojrzeniem matki.
Tak, jej spojrzenie było dla mnie wielką otuchą. Każda mama ma w sobie moc pocieszania swojego dziecka. Moja mama Maryja może pocieszać także ciebie. Czy chcesz tego?
Któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja piąta. Szymon z Cyreny pomaga nieść krzyż Jezusowi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Jezu, Symon z Cyreny wcale nie chciał ci pomóc. Gdyby żołnierze go nie przymusili do tego, uciekłby jak najszybciej z tej drogi do twojego domu. Bał się o swoje życie.
Szymon został przymuszony, to prawda, ale kiedy podszedł do mnie i przejął ode mnie krzyż, zobaczył niesamowitą ulgę w moich oczach i ucieszył się, że może być w tym miejscu. A czy ty potrafisz być takim Szymonem wobec najbliższych? Czy chętnie niesiesz innym pomoc?
Któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja szósta. Święta Weronika ociera twarz Pana Jezusa. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Jezu, patrzę na Weronikę i nie rozumiem jej czynu. Jak ważny dla niej byłeś, skoro odważyła się wyminąć żołnierzy i podbiec bardzo blisko Ciebie? Ja często tak bardzo boję się opinii ludzi i nawet gdy chcę być dobry dla innych, boję się, że będę źle odebrany.
Nie bój się tego, co ludzie tobie pomyślą. Raczej niech ważne dla ciebie będzie to, co ja tobie myślę. A ja kocham cię bez granic i zawsze. To, co zrobiła Weronika, niech uczy ciebie, że każdy, nawet najmniejszy czyn wykonany z miłości ma w moich oczach ogromną wartość.
Któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja siódma. Jezus upada po raz drugi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Odkupić raczył.
Pan Je... Jezu, znów leżysz, jedynie Szymon pomaga ci wstać. Jezu, wytrzymaj jeszcze trochę. Czy ja mogę ci pomóc?
Jestem ci bardzo wdzięczny. Zaczyna mi brakować sił, ale twoje dobre chęci i dobre czyny są dla mnie dodatkową mocą. Upadłem, ale znów powstanę i pójdę dalej.
Któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja ósma. Jezus spotyka płaczące niewiasty.
Panie Jezu, spotykasz kobiety, które bardzo płaczą. Jest im przykro, że tak cierpisz, że jesteś taki poraniony.
Ostatkiem sił powiedziałem im, żeby nie płakały nade mną, ale raczej nad sobą i swoimi dziećmi. Chciałem, by zrozumiały, że cierpię za ich grzechy i że lepiej by zapłakały nad tymi grzechami, bo to one doprowadziły mnie na krzyż.
Któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja dziewiąta. Jezus upada po raz trzeci. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Świat odkupić raczył. Jezu, nie mogę już na to patrzeć. Dlaczego? Dlaczego ci, nie dadzą ci spokoju? Czy nie widzą, że naprawdę nie masz już żadnych sił? Znowu upadasz, a krzyż razem z tobą. Jezu, tak bardzo chcę ci pomóc.
Dziękuję, twoje słowa są dla mnie otuchą. Wstanę i pójdę dalej. Jestem już bardzo blisko. Wstając, myślę o tych ludziach, którzy po wielu latach życia w grzechu nawracają się i odrzucają grzech. Oni są moją siłą.
Któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja dziesiąta. Pan Jezus z szat obnażony. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Panie Jezu, teraz stoisz bez ubrań przed ludźmi, którzy nadal się z Ciebie naśmiewają. Czy nie widzą Twoich ran? Czy nie widzą bólu w oczach? Dlaczego nie wzrusza ich Twój widok, tylko jeszcze bardziej złość?
Ci ludzie są zaślepieni. Może w głębi serca słyszą głos sumienia, ale szybko zagłuszają go nowymi okrzykami i wyzwiskami. Ja stoję przed nimi nagi. Jestem cały dla nich. Do końca daję siebie całego za darmo.
Któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja jedenasta. Pan Jezus do krzyża przybity. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Jezu, zasłaniam oczy, gdy widzę, jak żołnierze wbijają gwoździe w Twoje ręce i nogi. Każdy mój grzech jest takim gwoździem wbijany w Twoje ciało. Przepraszam Cię, Jezu, za każdy grzech, który Ty odczułeś na krzyżu.
Nie wyrywam się żołnierzom, nie krzyczę na nich, nie proszę o litość. Przyjmuję kolejne uderzenie młota i coraz mocniej zaczynam stanowić jedno z krzyżem. Czuję jego zapach, kształt. To mój tron. Tron dla króla bezgranicznej miłości wobec człowieka.
Któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja dwunasta. Pan Jezus umiera na krzyżu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Franciszku?
Tak. Jezu, widzę, że już umierasz. Twój oddech jest płytki. Ostatni raz patrzysz na swoją matkę i na Jana, umiłowanego ucznia. Jezu, czy spojrzysz jeszcze na mnie z krzyża? Czy uśmiechniesz się do mnie?
Wpatruję się w twoje oczy. Uśmiecham się i cieszę się, że jesteś przy mnie. Dziękuję, że wytrwałeś na krzyżu. Teraz oddaję moją duszę memu Ojcu, ale na zawsze pozostanę blisko Ciebie.
Któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja trzynasta. Ciało Jezusa zdjęte z krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
I mękę swoją świat odkupił
Maryja czeka.
Maryja czeka, y, czeka na ciało swojego syna, gdy ściągają je z krzyża. Ona obejmuje je całe, tak jak dawniej, gdy w Betlejem owijała małego Jezusa w swoją chustę i przytulała. Maryjo, mogę y, ci je ogrzać? Pod, y, podtrzymam Jezusa za rękę. On jest moim przyjacielem. Chcę być przy nim i przy tobie. Czy mogę?
Któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja czternasta. Jezus złożony do grobu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
To ostatnia stacja. Jezu, Twoje ciało zostanie złożone do grobu. Żołnierze zasuną go wielkim głazem. Wiem jednak, że to nie koniec. Ty jeszcze nie wypowiedziałeś ostatniego słowa. Zmartwychwstaniesz i będziesz żył.
Któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie Jezu, chcę być zawsze blisko Ciebie. Teraz już wiem, że każdy mój grzech sprawia Ci ból, bo odrywa mnie od Ciebie. Proszę Jezu, ucz mnie dobrego życia, w którym przyjaźń z Tobą będzie moim największym skarbem. Któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad